Trzecia część rozpoczęta tego odcinka już o serwerach. Na serwerze moim. No i muszę wszystko zabudowywać. Zapraszam też na mój kanał o Among Us. Dopiero zaczynam nagrywać na YouTubach. Ale można się raczej spodziewać odcinków jakichś. Muszę trochę się napracować, bo aby mieć tutaj ale najpierw muszę tutaj moje... Już mam napisany spam moją pozycję i będę mógł z kopalni wyjść. Bo nasza kopalnia to istny labirynt. W ogóle mam przy sobie strzałę mam. O, szkieleta kto tu włożył? Kto tu szkieleta wpuścił? Kto tu szkieleta wpuścił? Kto go tu wpuścił? Jasne. Kto to zrobił? O nie. Trzeba to zamknąć. Co robi ten Janek? Jakieś daje. A co moje itemy jakieś stare. O, jabłuszka to sobie zabiorę. <laughs> Żegnam. No. Janek pyta się, czy ktoś idzie do sklepu. Już jesteśmy przy... Tu będę szukał diamentów, ale raczej nie znajdę. Pyta się Atymek. Słyszę odgłosy walki u niego. Mój brat jest też gdzieś tam na dole, jest pode mną. O, dokopałem się do starego tunelu. Znowu. Czy poszukiwanie diamentów padło ostatnio. Nie idzie nam to zbieranie diamentów. Zupełnie nie idzie. No z nas, żaden z nas nie widział diamentów. Rudy. Rudy diamentów już dawno nie widzieliśmy. Kiedyś miałem szczęśliwe kopanie, a teraz muszę chyba ze szczęściem zamknąć ten kilof, bo bez sensu tak. O nie, trafiłem do tego miejsca, nie. Tu gdzieś niedaleko jest to. Nie. Bo zapomniałem powiedzieć, mój brat gdzieś sobie robił tu bazę. O nie, to jest ten jego labirynt. O nie, on zrobił tu labirynt przecież do jego bazy.
Nie rozumiem, skąd się ten mógł szkielet wziąć. Nie no, gdyby nie komendy, to bym miał już przechlapane. Normalnie. Dobra, lecę, lecę. Lecę dalej. Piszą tam jakieś głupoty. No, piszą mu, że wiem, bo zrobiłem mały błąd ortograficzny może, ale myślę, że ten odcinek no, na razie krótko, ale niedługo go będę zakończał, bo jak będzie za długo trwał, to a jeśli chcecie takie dłuższe odcinki, będę musiał to wszystko połączyć, ale jak zrobię jakiś cały sezon, na przykład, nie wiem, 12 odcinków serwera, to wtedy ja będę mógł połączyć i ten. No i wtedy będzie spoko, ale ja to się dokopałem znowu do naszego tunelu kolejnego. O, żelazo przynajmniej, no. Tak jak mówiłem, że ostatnio szczęścia nie mamy z diamentami, ale żelazo ostatnio znajdujemy. Żelazo jest, tylko diamentów nie ma. Strasznie trudno z diamentami. No, ja łopatce nie biorę nigdy. Dobra. Ja muszę sobie zrobić śmietnik, powiem. Powiem tylko tyle. Muszę sobie śmietnik zrobić i zaraz to zrobię, bo zaraz to zabuduję tutaj. No, tak to wyrzucę po prostu. O, sobie. Aj, tu mogłem sobie jeden wystawić, ale tutaj trochę. Raz, dwa, ha! Dobra, i to muszę jeszcze wywalić. No dobra, to wywalę komuś. Jeśli ktoś będzie przechodził, to sobie zbierze nuberski item. Ach, dobra.
Dlaczego tych diamentów nigdzie nie ma? My już przekopaliśmy chyba całe podziemie pod bedrockiem. Nie, to naprawdę wygląda niekolorowo w tym. Ostatnio u nas lazuryt już jest rzadkością. To jest naprawdę dziwne. Lazuryt rzadkością. No nie, no. Żwir, więc stąd pójdziemy. No i znowu się gdzieś dokopałem. No i znowu się gdzieś dokopałem. O nie, znowu się gdzieś dokopałem. Dokopałem się znowu do tego miejsca. O, jest żelazo kolejne, żelazo. Nie, już wracam do naszego domu, czyli teleport 3 0 1 1 6 3 9 3 2. Jestem. O, tu jest Tymek. Tylko, że nie wie, że ja podmieniłem jajca na pająka. On z pająkami nie za bardzo lubi. Cały stak. I on zombiaki dołożył? On dołożył nam jajca. Mega. No i zaraz myślę, że będziemy kończyć te odcinki, bo... No, eluwa, eluwa. No będę już kończył ten odcinek. No to.